Moi drodzy, w zadaniu dwudziestym pierwszym ponownie mamy trójkąt, ale tym razem troszeczkę inny. Mamy podane dwie długości jego boków i kąt pomiędzy nimi. Naszym zadaniem jest sprawdzić, czy te dwa poniższe zdania są prawdziwe czy fałszywe. Pierwsze z nich, czy nasz trójkąt jest równoramienny? Jak się przypatrzymy, ale tak bardzo dobrze temu rysunkowi, to widzimy, że coś jest nie tak, że tutaj nie do końca wygląda ten trójkąt, jakby miał być równoramienny. Zatem podejrzewamy, że on równoramienny nie jest. No, w tej sytuacji najprostszą rzeczą, jaką możemy zrobić, to przeprowadzić dowód nie wprost. Co to znaczy? To znaczy, że założymy sobie, że trójkąt jest równoramienny i dojdziemy w ten sposób do sprzeczności. Do takiej sprzeczności z podstawowymi własnościami trójkątów. Dobrze, a zatem dla dowodu nie wprost przyjmijmy, że ten nasz trójkąt A B C jest równoramienny. Co to znaczy? To znaczy, że ten bok A C ma długość jedenaście albo dwanaście, bo to są dwie opcje, które dawałyby nam trójkąt równoramienny. Rozpatrzymy sobie dwa przypadki. Jako pierwsze weźmy, że tutaj mamy długość jedenaście. W takim razie widzimy, że tu musi być sześćdziesiąt stopni, bo w końcu trójkąt jest równoramienny. Z takiej podstawowej własności trójkątów wiemy również, że suma miar kątów w trójkącie wynosi sto osiemdziesiąt, a zatem tutaj również mamy sześćdziesiąt. Ok, kąty nam sugerują, że to będzie trójkąt równoboczny, ale przecież widzimy, że boki nie mają tych samych długości. Mamy jedenaście, jedenaście i dwanaście. I tutaj dochodzimy do sprzeczności. Pozostaje nam sprawdzić drugą opcję, czyli że ten bok ma długość dwanaście. W takim razie tu by musiało być sześćdziesiąt stopni i ponownie jak poprzednio, tutaj również. I mamy ten sam problem, ponieważ miara kątów w tym trójkącie ponownie nam sugeruje, że to jest trójkąt równoboczny, ale boki tego trójkąta wcale nie są sobie równe. Wobec tego znów otrzymujemy sprzeczność. Wykorzystaliśmy wszystkie możliwości, zatem to zdanie, że trójkąt A B C jest równoramienny, na pewno jest fałszywe. Jako drugie zdanie mamy tak. Pole trójkąta A B C jest równe trzydzieści trzy pierwiastków z trzech. Proponuję, abyśmy wykorzystali ten fakt, że mamy dokładnie dwa boki i kąt między nimi. Użyjemy dość specyficznego wzoru na pole trójkąta, który jest właściwie w każdych tablicach i przydaje się właściwie podczas każdej matury. Pole takiego trójkąta to jest jedna druga razy jeden bok, w naszym przypadku A B, razy drugi bok, czyli tutaj B C, razy sinus kąta między nimi, czyli sinus sześćdziesięciu stopni. Podstawiamy wszystko to, co wiemy.
Czyli tutaj mamy jedenaście, dwanaście razy pierwiastek z trzech przez dwa. Te dwójki skracamy z dwunastką. Tak jakbyśmy dwunastkę dzielili przez cztery, dostajemy trójkę. Liczamy i faktycznie jest to trzydzieści trzy pierwiastków z trzech. Zatem to drugie zdanie jest prawdziwe.